Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne, wytrawne placki o smaku pizzy, które można przygotować z dowolnymi dodatkami, takimi jakie właśnie mamy w lodówce. Do przygotowania tych pysznych placków potrzebne będą jajko, mąka, kefir, proszek do pieczenia, przyprawa do pizzy, ser żółty, wędlina, pomidor, olej i sól. Zaczynamy od przygotowania składników. Wędlinę lub ulubioną kiełbasę kroimy w drobną kostkę. Ser żółty również drobno kroimy. I pomidora kroimy w drobną kostkę. A teraz przygotowujemy ciasto. Do miski wbijamy jedno jajko, wsypujemy szczyptę soli, wlewamy szklankę kefiru i mieszamy. Dodajemy 3/4 łyżeczki proszku do pieczenia. Wsypujemy szklankę mąki i całość dokładnie mieszamy do uzyskania gładkiego ciasta. Do ciasta dodajemy pokrojone pomidory, ser żółty i wędlinę. Można dodać również inne dodatki, oliwki, kukurydzę, według uznania. Do ciasta można również dodać przyprawę do pizzy lub zioła prowansalskie. Całość ponownie krótko mieszamy i zaczynamy smażyć placki. Łyżką nabieramy porcję ciasta i wykładamy na rozgrzany olej, formując racuchy. Smażymy na średnim ogniu przez około 3-4 minuty z każdej strony.
I placki przewracamy, gdy od spodu będą rumiane. Usmażone z obu stron placki zdejmujemy z patelni, najlepiej na papierowy ręcznik. I tak kolejno smażymy wszystkie placki. Placki podajemy z sosem czosnkowym, majonezowym lub ketchupem. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!